Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wygląda kultura pracy, generalnie jaka jest głośna pompa od chłodzenia aio. Jest to model Corsair H sto piętnaście i Elite Capellix. Chłodzenie jest teraz od telefonu w odległości piętnastu centymetrów. Mamy włączony teraz tryb Quiet. Pompa chodzi na dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt obrotów dokładnie. Taka wartość cały czas jest tutaj trzymana. Teraz przybliżę telefon. Pompa delikatnie sobie tam brzęczy. U mnie w komputerze głośniej niż pompa chodzą wentylatory, także ja tej pompy nie słyszę. Ale jakby ktoś chciał posłuchać, jak ona chodzi, to ja się teraz wyciszę. Słychać takie brzęczenie. Teraz przełączymy na tryb Balanced. To są dedykowane tryby w oprogramowaniu Corsair iCUE. Teraz mamy dwa tysiące czterysta trzydzieści obrotów. Fajnie tutaj ta pompa trzyma te obroty stabilnie. Nie ma jakiegoś dużego rozstrzału. Teraz tryb Extreme, czyli najmocniejszy, najwydajniejszy. Pompa ma w tym momencie dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, dwa tysiące sześćset obrotów. Telefon jest teraz w odległości pięciu centymetrów od pompy. Teraz mamy piętnaście centymetrów.
Według mnie pompa jest w ogóle niesłyszalna na moje ucho. Trochę sobie tam brzęczy, ale wiadomo, pompa musi jakiś dźwięk wydawać, jak tłoczy ciecz. Jest tam opór, także jest też dźwięk jakiś. Ja używam pompy na quiet. Nie ma tam dużej różnicy w wydajności, a jest niesłyszalna.